Witam wszystkich w dwudziestym dziewiątym odcinku Ziołowej Apteki Kobiety. W dwudziestym dziewiątym odcinku opowiem Wam o selerze, po prostu o selerze zwyczajnym. Jestem pewna, że jego właściwości lecznicze z całą pewnością Was niezwykle zaskoczą. Selen zwyczajny, Apium graveolens lub po prostu Radix Apii graveolentis. E, moi drodzy, zapraszam do obejrzenia odcinka w całości. Seler zwyczajny z punktu widzenia medycyny zachodu. Działanie moczopędne, przeciwobrzękowe i obniżające ciśnienie krwi. Wskazania: nadciśnienie tętnicze, hipercholesterolemia, bezmocz, skąpomocz, obrzęki, łagodne stany zapalne i niewydolność nerek. Ponadto krwiomocz w przebiegu chorób zapalnych i urazów, rozrost gruczołu krokowego, bóle i zawroty głowy, zewnętrzne oparzenia termiczne. A teraz korzeń e, selera zwyczajnego z punktu widzenia medycyny chińskiej. Smak słodki i gorzki. Natura termiczna ochładzająca. Obieg żołądka i wątroby. Działanie według tradycyjnej medycyny chińskiej. Ochładza wewnętrzne gorąco. Ochładza żołądek, uspokaja wątrobę. Wskazania według medycyny chińskiej to gorąco wątroby, bóle i zawroty głowy, e, podobnie jak liście selera. O liściach selera będziemy mówić w kolejnym odcinku Ziołowej Apteki Kobiety. A teraz seler zwyczajny, korzeń selera zwyczajnego z punktu widzenia ajurwedy.
Właściwości według Ajurwedy. Dosza, kapha, pitta, vata. Rasa ostry, ściągający. Guna lekki, suchy. Wirya rozgrzewający. Vipaka ostry. Dhatu śrukta. Narządy to układ pokarmowy, układ wydalniczy oraz skóra. Działanie według Ajurwedy. Nie dopuszcza do nagromadzenia kapha, równoważy wata, pobudza trawienie, wzmacnia agni, zmniejsza nadmierną potliwość. Wskazania według Ajurwedy. Bakteryjne zakażenia układu moczowego albo wyniszczająca choroba pęcherza moczowego, kamica układu moczowego, wodobrzusze, zaburzenia pracy wątroby i śledziony, w tym powikłania malarii e, e, i chorób układu krwiotwórczego. Kolka, bóle brzucha, czkawka, nerwobóle, lumbago, rwa kulszowa, gorączka, również w przebiegu przeróżnych chorób. Gorączka wynikająca z nadmiaru kapha, e, między innymi z nagromadzenia śluzu, również neurastenia, zespół chronicznego zmęczenia, obrzęki skóry i tkanek podskórnych, puchlina w zespole nerczycowym, dna moczanowa, e, dna moczanowa, dobrze. E, moi drodzy, sami widzicie, że seler jest niezwykłym lekarstwem, zwłaszcza na różnego rodzaju dolegliwości związane z układem moczowym. Ale jak sami widzicie, nie tylko. Dodam Wam tylko e, dla ciekawskich, że wszystkie problemy z układem moczowym to są również problemy natury psychicznej, układu nerwowego, depresje e, i wszystko to, co wiąże się z zaburzeniami mentalnymi. To wszystko świadczy o zaburzeniach na poziomie pęcherza moczowego. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę, aby subskrybować mój kanał, aby zostawić komentarz pod filmem i przede wszystkim, aby udostępnić film swoim znajomym. Pamiętajcie, że dla twórcy yy, zaangażowanie osób yy, oglądających te filmy jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Każdy, kto coś tworzy, każdy, kto wkłada jakąś pracę, w jakąś część swojego życia czy w jakąś działalność, lubi, gdy ta praca spotyka się po prostu z jakimś odzewem i z jakimś docenieniem ze strony osób, które z tej pracy korzystają. A ponieważ Wy korzystacie w tym momencie z mojej pracy za darmo, to e, tak sobie myślę, że fajnie byłoby, gdybyście jakiś rodzaj sympatii e, zostawili po sobie, żebyście dali znać, że oglądaliście ten film i że Wam się podobało. W następnym odcinku będzie o liściu selera zwyczajnego, a więc zapraszam do kolejnego odcinka, a póki co dziękuję za uwagę i do usłyszenia.